Witam. W dzisiejszym odcinku z serii Eden od kuchni zaprezentujemy Państwu produkty przeznaczone do szeroko rozumianych prac spawalniczych. Firma Univet posiada w swojej ofercie duży wybór takich rozwiązań. Chodzi tu o okulary, okulary z nakładkami, jak i gogle czy osłony. Z uwagi na szeroki zakres tego tematu, w dzisiejszym odcinku skupimy się na konstrukcji wybranych produktów i na ich przeznaczeniu, a nie na doborze odpowiedniego filtra spawalniczego. Zacznijmy zatem od najpopularniejszego rozwiązania, czyli okularów spawalniczych. W związku z tym, że są to okulary, należy pamiętać, że chronimy nimi głównie oczy. Jeżeli jest konieczność ochrony całej twarzy, wtedy odpowiedniejsze będą przyłbice i osłony. Okulary spawalnicze firmy Univet występują w przyciemnieniach DIN od 1,7 do 5. W tym konkretnym przypadku mamy okulary 5x3 z DIN 5. To właśnie parametr filtra oraz rodzaj wykonywanej pracy decyduje, czy okulary będą służyć do doraźnej, krótkotrwałej ochrony, czy można ich używać dłużej. Spośród modeli okularów Univet znajdziemy również okulary spawalnicze, które możemy nałożyć na własne okulary korekcyjne. Jest to model 5x7. Nieco odrębną kategorię stanowią okulary z nakładkami. Takie rozwiązanie jest dla pracowników, którzy tylko doraźnie potrzebują ochrony przed podczerwienią, a przez większość czasu muszą pracować w okularach z bezbarwnymi szybkami. Univet oferuje szeroki zakres rodzajów takich nakładek dedykowanych do modelu 5x9. W ofercie producenta mamy również osłony spawalnicze. Można je montować bezpośrednio do kasków za pomocą uniwersalnych uchwytów. Jeżeli nie stosujemy kasku, to takie osłony montujemy do osobnego nagłowia. Oto przykład zmontowanej osłony model 607 z DIN 5 i nagłowia 605. Niewątpliwą zaletą osłon spawalniczych jest kompleksowa ochrona całej twarzy, zarówno przed promieniowaniem, jak i przed wszelkiego rodzaju odpryskami. Z produktów z filtrami spawalniczymi możemy wyróżnić jeszcze gogle spawalnicze, które mają takie samo przeznaczenie jak okulary, tyle że są od nich szczelniejsze. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą rozwiązań spawalniczych na naszej stronie, której link znajdziecie pod spodem tego filmiku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.